Siemano, witajcie, z tej strony Weni. Dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Parkour. <clears throat> Dokładnie Grid Parkour. I chcę zakończyć tę serię naprawdę. Dlatego się dzisiaj postaram, żeby to skończyć. Jeżeli jakieś, słuchajcie, poziomy pominąłem, jakieś błędy porobiłem. W sensie, bo czasami dzieje mi się tak, że ja robię takie błędy. Takie, że numer na miniaturce czasami mi się myli. Czyli wpiszę na przykład 2 razy 13 będzie... W sensie, czasami robię błędy w miniaturkach, jak zauważyliście. Czasami numery filmów podaję te same. Albo czegoś na playliście nie ma. Jakaś playlista powinna być, raczej nie ma. To niestety, mówię, no ja też się nie rozerwę. A czasami się zdarza właśnie takie błędy głupie robić i wtedy mówię, kurde, co ja zrobiłem? Nie, ja to muszę poprawić i to poprawiałem tam oczywiście. Musiałem potworzyć miniatury i tak dalej, bo... Ojejku, jeszcze na game modzie jestem. Siemano, witajcie, z tej strony Ben. No i tak dzisiaj bez muzyczki może wrzucę jakąś ciszą, bardzo cichą muzykę. Niestety muszę dzisiaj na szeptach i słuchajcie, okazało się, nie wiem nawet jak to się stało, ale najwidoczniej mi się nagranie wtedy nie włączyło, czy coś w tym stylu. Jak nagrywałem, to pominąłem jakiś poziom, słuchajcie. Kilka poziomów znaczy się. I bo ja już skończyłem, bo już jestem po film, bo nagrywałem, ale wy zobaczycie. Właśnie dorzucam do tego filmu, którego właśnie oglądacie. Poczekajcie, zaraz wracam. Ponieważ nagrywam ten film właśnie tego, dogrywam właśnie teraz ten film podczas montowania tego filmu przed tą wieżą, jak dochodzimy do tej wieży, bo no nie widzicie, pominam kilka poziomów. Słuchajcie, muszę dojść, gdzie to jest, czekajcie, gdzie jest ta wieża, no tu jest gdzieś ta wieża, okej. No to słuchajcie, tutaj gdzieś pomyślcie, gdzie to było, tak, gdzie to był poziom. Tutaj, zobaczcie, pominąłem, bo poczekajcie, nie, to idzie w tę stronę. No, zobaczcie, ile poziomów pominęliśmy. 1, 2, 3, 4, około prawie 5 poziomów, słuchajcie, pominęliśmy, więc jak widzicie. Teraz sobie przejdziemy na spokojnie. Więc tak, wyszło. No najwidoczniej mi się nagranie wtedy nie włączyło i... No i tak to wyszło, więc no ja wam to już pokażę. Że nie Mi się, tutaj widzicie, że na survivala, bo to za długo trwało. Jest tutaj, ojejku, ja już tutaj będę sobie trochę poprawiał, jak widzicie. No mówię, no kurczę, tak patrzę, żeby było, jakoś no nie wyszło, nie? Nie wiem, co się stało z tym filmem, nie mam, po prostu nie. Nagrał się, czy usunął się, nie wiem, co tam się stało. Może nagranie nie miałem włączonego i tak jakoś wyszło. Ej, kurde, nie mogę tutaj wskoczyć, no. Ten shit, dobra jest. O nie, spadłem. Spokojnie. Damy radę, słuchajcie, damy radę. Tak dzisiaj to musimy nam normalnie dać łapę. Słuchajcie, już się zbliżamy, prawda, do wieży. Czy tutaj się teraz trochę cofnąłem, się oddaliłem. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Nic takiego się nie stało, okej, jestem. A i tutaj też pamiętam, że chodziło o to, że trzeba było skoczyć tu. Okej. Trzeba było wskoczyć na blok i jakoś podlecam, już mi się nie chce. Nie chce mi się, słuchajcie, tak już co chwilę cofać. To trochę bez sensu. To jest, jak widzicie, trudno. Dobra, nie byłem żadnym razem. Dobra. Teraz sobie tutaj skoczymy. Jesteśmy. Jesteśmy tutaj i teraz słuchajcie. A, teraz musimy gdzie? Tutaj musimy skoczyć. Skoczyć to musimy. Czy tutaj się tutaj w sumie nie trzeba skakać. Ja wtedy z tego trzeba przecheatować. Ale dobra, zróbmy to normalnie, żeby było. Żeby było, słuchajcie. Dobra. Nie, teraz te uniki, ja pamiętam co. Co robię. Już nie wiem. Jeszcze. Nie, ej, co ja to zrobiłem? Dobra, zaczynam. I tutaj widzicie, mamy już. Kurde, co Piu. Wieży. Bardzo wszystko pięknie, fajnie działa. To jest książka, co z takiego bardzo ważne, ja nie będę wam spoilerował. Na razie. I widzicie, co tu się stało. Musimy tutaj się jakoś. Jak tutaj wejść na ten wagon, słuchajcie, to będzie trudne. Jakoś musimy się tutaj dostać. Tylko jak? O, dobra, jestem. Okej. Okay. Sobie tam wysiądźmy. Mogę zrobić jeśli ten wagon. Gdzie ja miałem się znaleźć? To kurde, nie wiem, ja nie wiem. A tutaj powinienem jakoś wysiąść to się. I jakoś tak się zadziało. Dobra, jest. Teraz słuchajcie, jeszcze tutaj te lizaczki. To przejście do tu sobie włączymy tutaj normalne. Dobra, przetrwanie. No i tutaj jest łatwe, proste. Tutaj słuchajcie, lizaczki. Nie, że jeszcze na koniec spadłem. Tylko, że to jest proste. Może nie wiem, co nie, naprawdę słabe. Spokojnie, już teraz naprawdę nie jesteśmy. Więc słuchajcie, oglądajcie film dalej.
I tego. Porobiłem jakieś tam dziwne rzeczy, a więc no. <clears throat> Ojko, przepraszam was za ten messenger. Ale my sobie go tutaj wyciszymy na godzinę. Okej. No, wyciszyłem, słuchajcie, to przeszkadza mi tutaj. Opa! No nie. Będzie trudno wskoczyć. Ajajaj. No nie, mam znowu serca hardkorowe, to niedobrze. Mogę game moda 0 mieć? Czekajcie, game mode. Ejku. Game mode 0. Nie mogę, bo to nic się nie stało. A, zapomniałem te serca wyłączyć znowu, kurde. No sorry, słuchajcie, ale zapomniałem. Jak ja mam tutaj to... Okej, jakoś tak. Dobra.
Teraz to trzeba tak wskoczyć, tak. Mniej więcej jakoś tak. Ojoj. I teraz co? A, guzik. I teraz co, będziemy skręcać? Czy to koniec? <laughs> Nie. To jeszcze nie koniec, ale chyba skręcamy. O nie, tu nie da się wejść. Tu też się nie da wejść? Ej, co jest? Tu nie mogę, tu nie mogę, tutaj wełnę rozwalam, tutaj można. Myślę, że tam trzeba. O nie, serio, to jest to, zobaczcie, co tu jest, o Boże. O panie, o panie. O, jesteśmy. Jezus, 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 Jezus. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, jakoś sobie musimy radzić, no nie? Oh no. Nie, tylko nie to. Błagam. A ja sobie postawię drabinkę w razie co. Ej, dobra, wskoczyłem. Uff, bez tej drabinki udało się. Udało się bez. O ja, tylko ostatni skok został. Hopa! Co jest? Ej, no to że ja tam wskoczyłem. Nie, no oszukano mnie, no. Ojejku, ale... Ojej, ale mnie nie. Oszukano mnie. No, głupie to jest. Ech, teraz wskoczyć nie mogę. Ech. Opa. Opa, głupa. Opa. Nie. Nie, dobra, ja już tutaj byłem. Tylko że spadłem w głupi sposób. No to trudno, moja wina. Oczywiście. Ja jestem szalony. No. Nie, no to jest głupie. Ej, ja już tu byłem. Nie, mnie to nie interesuje, ja już tutaj byłem. Naprawdę, ja już tutaj byłem i skończyłem ten poziom. Czekajcie, no ja tego przeskoczyć nie mogłem. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra, ale ja sobie poniszczę te drabinki. Eduwa. Dobra. Mamy jakieś tutaj, kurcze. O nie, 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 nie. No dobra, i tak się nie palimy. Dobra, jest dobrze. Tylko... A, tu trzeba iść. O nie, w tej lawie się tak wolno idzie. Ale dobra, nie będziemy stękać. Trzeba robić, a nie stękać. Tylko że się palę, no i to mi trochę przeszkadza. Ale spokojnie. Nie. Aj. Patrz, jak wolno, nie? No dobra, jakoś damy radę. Dobra, jestem tu. Ej, no ja się nie przestanę chyba palić.
O. No nie. A dzisiaj sobie pozdrawiamy Marcelinę. Jesteś szalona. Naprawdę, nie. Tak, dzisiaj sobie pozdrawiamy Marcelinę. I Mateusza. No kurde. Dobra. Powiem szczerze, że to jest nieprzemyślane tutaj. Mogli jeszcze jakieś bloki tutaj dać na środku, żeby to się można było przeskoczyć bliżej tego, nie? O kurde, <laughs> pana pierdzielę. W tej lawie tak wolno z przygięciem. Nie widzę przez tą lawę, no. Czekajcie, teraz się trzeba skupić. O dobra, przestałem się jarać wreszcie. Tylko nie wiem jak długo. Jak ja to zrobić? Czekajcie, nie, to tak niby nie wyszło. Ale dobra, jestem. Opa. Opa. Wow, dobra, jesteśmy. Wchodzimy. I... Nie, nie! <laughs> Jak to zrobiłem, no. Widzieliście, że ja tu przeleciałem. Pierdziele, bo tak głupie. Co to jest? Gas the party. Co? Jakie party? Co tam jest party? Nie. Fuck my eyes, no. No nie, to jest... Dobra, pierdziele, to stary pierdziel. Nie, to jest zasrania za przeproszeniem. Nie, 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 to nie dla mnie. Kurde. Zniszcz to. Dobra. Gorzej. Fuck, no! Nie, dobra, mam to gdzieś. To jest głupie. Ta lawa mnie denerwuje, bo... No, ile można pływać w tym, no? Jejku. Która jest godzina? O kurde, bo ja muszę się zbierać za 5 minut, żeby iść gdzieś. Dobra. Wiem, że jestem na gamę mody. Aha, to są takie te bloki. A, czyli trzeba na odpowiedni blok chyba wskoczyć. Dobra, to ja już rozumiem. To już chyba wiem, o co chodzi. Nie. Co to chodzi? Nie, pan, przestań pluć!
Jak ja ci napluję na to twarz, to zobaczysz. Zaraz będzie wycierać mi gówniara. Ma napluję ci wszędzie na podłogę i... Co za pizda mała, no. Niech się też trochę ogarnie. Ja pierdzielę, no. No słuchajcie, mam jeszcze 5 minut maksymalnie. 4. I kończymy to, bo ja nie mogę dłużej dzisiaj. Naprawdę. I co ja mam tu teraz zrobić? Czekajcie, bo jak głupi jestem, to mogę sobie tak sprawdzić. A, tu chyba, no właśnie, no. Żeby nie było za łatwo. Nie, to jest proste. No, to sobie mogę tak sprawdzić i no, dobra. Dobra, to jesteśmy w takim razie. Jejku, dobra, udało mi się tak. Aha, tu i tak są niewidzialne bloki, no w sumie mogłem się domyśleć tego. Dobra, no to słuchajcie, wchodzimy tutaj, tutaj, teraz tutaj, tutaj. Oj, oj, oj. No, oczywiście tutaj nie można, no w sumie mogłem się domyśleć. Ale fajnie, podoba mi się, mapa jest dopracowana. Co? Jak? Nie. To ja tam byłem. Jest, widzę, dopracowana, że czasami... No fuck you, man. No, jak to się dzieje? Wy mi powiecie? Skoczyłem z krawędzi. Obsrałem. Z krawędzi skoczyłem. Słuchaj. <laughs> Nie no. Ej, ja już tu byłem, nie? Nie, mogę tu? Co tu? Co jest grane? Jak to? A, to takie cwaniaki z was. No dobra. Ja myślę, że ten poziom zrobię ekspresowo, szybko, a to tutaj jednak nie. Ja pierdzielę, ja muszę skończyć ten parkour, bo ja już mam naprawdę dosyć, słuchajcie, parkouru. Tego parkura już. I... Kurczę. No i tak dużo, dużo zniosę, ale... Jeszcze 2 minuty, słuchajcie, zaraz kończymy. 2 minutki. Że 120 sekund. No ja pierdzielę. Niby 120 sekund się wydaje dużo. Zło 120 sekund, panie. Przecież to już to zanim to minie, to... No ale 120 sekund to jest pstryknięcie palcem i 2 minuty to jest, wiecie, ile to jest 2 minuty mniej więcej. Ja pierdzielę. Denerwuje mnie to już. No, naprawdę mnie to denerwuje. Ja pierdolę. No to...
Ja pierdzielę, no. Jakie to jest głupie. Upa. No nie. Ta woda mnie wkurza. Ja <laughs> pierdolę. Ta woda jest naprawdę wkurzająca. A sobie kraknął teraz, nie? <sighs> Kurde. Nie, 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 nie. Ja już tu byłem. Pierdoczę to. Mam to gdzieś. Nie, ja już tu byłem, słuchajcie, mnie to nie interesuje. Tylko te drabinki zniszczę, bo nie lubię, tak jakoś brzydko to wygląda. Zniszczyłem chyba trawę tam zniszczyłem jeszcze. Nie wiem już sam. O! <laughs> Patrzcie, co ja robię. O co tu chodzi? What? A, to jest guzik. Ja to nawet tego nie trzeba całego chyba robić. O co w ogóle tu chodzi w tym poziomie? Czekajcie, nie, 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 ja to... Tu są żele, ta dla jaj? Czy nie? Nie, chyba nie ma tych żeli. Chodzi mi o slime bloki. Ej, bo ten guzik się tam... Tu się chyba jego nie da wcisnąć, tak? Czy da? Da się. Trochę bez sensu. Ten parkour tam. Dobra, słuchajcie, ale my będziemy już na dzisiaj kończyć, bo już mamy idealnie równo, już dobiliśmy nasz limit. A więc... Kurde. Będę się z wami już żegnać. Trzymajcie się, zostawić łapki w górę, subskrypcję, bo to jest ważne. Znaczy ja was tylko zachęcam, nie zmuszam oczywiście. Żeby te też, kurde mać, fuck you, żeby <laughs> też nie było. No i wszystkich pozdrawiam, tak jak mówiłem, znaczy wszystkich, no pozdrawiam dzisiaj te dwie osoby, które... Kurde, jak to? Że mówiłem, że tylko te dwie osoby... Ja pierdolę. Te dwie osoby pozdrawiam. No i tak. Pozdrawiam te dwie osoby. No i cóż, to było na tyle. No więc trzymajcie się do następnego odcinka. No i cześć! I zrobiliśmy jeszcze jeden poziom. Wow, zbliżam się już do wieży. Tu już będzie koniec. Będzie ostatni odcinek, będzie koniec. Jej!